Dzień dobry. Rozwiążemy dziś zadanie z bryły sztywnej. Naszym zadaniem jest porównać czas staczania się walca i kuli z równi pochyłej o wysokości h i kącie nachylenia alfa. Narysujmy sobie tą równię pochyłą. Kąt alfa jest tutaj, tu jest h. Załóżmy, że to jest nasze ciało. Zróbmy sobie tabelkę, zanim rozpoczniemy prowadzenie wzorów. Na walec i kulę. Będzie nam łatwiej rozwiązywać to zadanie. Wiemy, że masa kuli, masa walca są takie same oraz ich promienie są takie same. Dlatego to nie będzie miało znaczenia, żeby porównać prędkości. W związku z tym, że mamy daną wysokość, możemy skorzystać z, z zasady zachowania energii. Wiemy, że energia potencjalna zamienia się w energię kinetyczną. Energia kinetyczna, całego, cała energia kinetyczna tego ciała składa się na energię ruchu, na energię ruchu postępowego i energię ruchu obrotowego. Dlatego jest energia potencjalna zamienia się na energię ruchu obrotowego i energię ruchu postępowego. Wiemy, że prędkość ruchu liniowego jest to prędkość kątowa razy r. Więc omega to jest V przez R. Podstawiamy do, do tego wzoru. To jest klucz do rozwiązania tego zadania. Wiemy, że I walca, czyli moment bezwładności walca, to jest jedna druga m r kwadrat, gdzie r jest promieniem tego, te, tejże figury. Moment bezwładności kuli to jest dwie piąte m r kwadrat. I analogicznie r jest promieniem tego, tego, tej bryły. Podstawiamy to do wzoru wcześniej wyprowadzonego, najpierw wyliczymy sobie dla walca. M G H równa się jedna druga M R kwadrat razy V kwadrat przez R kwadrat przez dwa plus M V kwadrat przez dwa. Ja tutaj zaznaczę sobie tabelkę, bo nam nie starczy miejsca. Upraszczamy to wyrażenie i otrzymujemy, że M G H równa się M V kwadrat przez cztery plus M V kwadrat przez dwa. Masy nam się wszędzie skracają i otrzymujemy G H równa się trzy v kwadrat przez cztery, czyli v to jest cztery trzecie G H pod pierwiastkiem.
Myślę, że miałem to.
I to jest prędkość walca. Analogicznie postępujemy dla kuli. M G H równa się dwie piąte M R kwadrat razy v kwadrat przez r kwadrat przez dwa dodać M V kwadrat przez dwa. E kwadrat nam się skracają i zostaje M G H równa się dwa M V kwadrat przez dziesięć plus M V kwadrat przez dwa, czyli M G H równa się
Ile masz? Polityki
siedem M V kwadrat przez dziesięć.
Jestem ciekaw, ile się
Masy nam się skracają, więc V równa się dziesięć siódmych G H pod pierwiastkiem. I to jest V kuli. Żeby obliczyć drogę, jaką musi pokonać to ciało, musi, powinniśmy skorzystać z, kos-, z sinusa kąta alfa, co się równa H do S. Z tego wynika, że S to jest H przez sinus alfa. Naszym zadaniem jest obliczyć drogę.
Różdżką sześćdziesiąt
Prędkość jest opisana wzorem S przez T.
Jakie to ma różdżkę?
Yy, naszym zadaniem jest obliczyć czas staczania się ruchu, które ciało stoczy się prędzej. Czyli T to jest S przez V.
To na wróżkę. Czekaj, tam, żeby bocić.
Yy, tak. Mamy już wyliczoną drogę, mamy prędkość, więc podstawiamy T walca to jest H sinus alfa razy trzy przez cztery G H pod pierwiastkiem.
Nie bocił
T kuli obliczamy z tego samego wzoru, więc mamy H sinus alfa razy siedem przez dziesięć G H pod pierwiastkiem. Teraz musimy porównać te dwie wielkości. Wszystko jest stałe, różni się tylko ułamkiem pod pierwiastkiem, dlatego de facto porównujemy te ułamki. trzy czwarte jest większe niż siedem dziesiątych.
Ten właśnie pokój, dopiero byśmy
Dlatego
i
czas walca jest większy niż czas kuli. Odpowiedź więc brzmi: kula stoczy się szybciej.
się
Ponownie, ponownie zwracam uwagę na fakt, że kluczem do rozwiązania tego zadania jest porównanie energii, najpierw potencjalnej z kinetyczną, gdzie kinetyczna jest to suma energii ruchu postępowego i ruchu obrotowego. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne filmiki.